Myśleli, to na tego łosia ruszali. A Kharjo? Kharjo? Muszę czekać. O, wrogów już nie mam. Kharjo? O, tu jesteś. Rany, jaka muzyka. Turudun. A w Reducie zwykle ciekawe rzeczy mnie spotykały, wiecie? Kiedy pierwszy raz byłem w Reducie, to smok zaatakował. Skupił się głównie na renegatach, a ja no, na uciekaniu, bo nie byłem dość wyszkolony w smokach. To był mój pierwszy raz i gram Argonianinem, tak. I to nie był quest dla dibelli. Dobra. Trzeba było scouting zrobić, ale w zasadzie. No. Wychodź, zaoszczędzisz mi trochę krzyku. Głosu. Już mowa głosie trzeba było sobie nalać. O tak.
Co to było?
Kharjo, wykończ ją, wystrzel ją w powietrze. <laughs> O, fajnie wyglądało w zwolnionym tempie, nie?
Las! Ja!
Chyba jedyne żywe istoty. Nie. Tych durnych strzał nie będę brał. Są głupie. Tu leży kolejny. Wiesz, co mnie ciekawi? Tu jest ciemno, a niby w nocy gram. A i tak ciemno, w ogóle nic nie widzę. O, tam są jeszcze. A? Upgrade scoutingu się przydał. Auć. A i tak ciemno, mimo że jest noc. A zwykle narzekam na słońce, że mi przeszkadza. Nie wiem, tędy mam iść?
Las! Ja!
Ja się nigdy nie wiem, gdzie tu iść. Tędy? A może tam? Chyba tu zrobimy kółko, ale oczyścimy przynajmniej. O, pułapka, widzę pułapkę. Kharjo. Nawet nie myśl o stawaniu tutaj. O, super, nie stanął. Juhu! Chwileczkę, jeszcze muszę się pochwalić czymś. Odblokowałem pewien krzyk. Sprawdzimy go? <laughs> Kharjo trochę oberwie. No trudno, przynajmniej zachęcisz się.
Ej, półgłówku!
O! Nie wiedziałem, że tak działa. Wow, Argonianinem to nic nie mówił, tylko był napis. Super!
O, podchodzi półgłówek. Chwileczkę. Przepraszam za tę pauzę, ale chcę coś jeszcze zrobić. Zabawimy się tym i zabawimy się nieco w paladyna. O, proszę, zniszczenie. Ups. Trochę many zmarnowałem. No, podwyższyłem. Szybko leveluję. A musimy szybko levelować. Czemu? Bo chcę w końcu rozpocząć inny daedryczny quest, gdzie zdobędę ebonową kolczugę. Ta mam orkową teraz, niedługo zdobędę, ale tamta jest lepsza. Bo ma przydatny trik. Okej, zamku sobie zwiększymy. Widać, sporo powiększyłem od czasu otwarcia eksperta. No. Ła. Jest do zrobienia. Tak, złoto się sprzeda. Złoto to się sprzeda. No.
Las! Ja!
Mam nadzieję, że będę miał jeszcze okazję użyć tego krzyku. Hej, pogłówku, rany! Nie wiedziałem, że krzyczą naprawdę. Może, że gram Nordem, może dlatego. Ale ja bardzo przydatny, widzicie jak długo? O, jesteśmy tutaj, dobra. Warto to zapamiętać, warto. Ja chciałem ich na pułapkę zachęcić, no. A tamta głucha chyba była. Jak dostała strzał, to nas zauważyła. Chyba, nie wiem. Nie pamiętam już. Nie wiem, frajerów nie pamiętam jak zabijam. Tych czadowych gostków, tak, bossów albo jakichś większych pionków, to pamiętam. Na przykład Rzeźnika to zabiłem dźgnięciem. Chociaż powiem szczerze, nie zapisałem tam to musiałem jeszcze raz go zabić i tym razem ściąłem go głowę. Zresztą żałuję, że nie wyszło tak jak chciałem. Dobra, łucznictwo mamy rozwinąć, bo ostatnio często miecze używałem. W górę to... O, jest. To może tak zachęcimy do przyjścia. <laughs> Ulubionych to mam? Nie, nie mam. A żywów za to jest. Ho. Krzyki, tak.
Ej, półgłówku!
Chciałem co innego usłyszeć.
Haha, headshot. Jeszcze jeden. Oj, tarczę ma. A, spróbujemy. A, wyłączyła tarczę akurat. Wow.
Jesteśmy po tej samej stronie.
Wow.
Uważaj!
No, hamulec, uważaj. Ty też, renegacie, uważaj, spalisz mu futro.
Tylko na tyle cię stać, co?
Nie doczekasz jutra.
Kharjo... No, utrzymaj ją w jednym miejscu. Fuck, zwiała. A, dobra. Kharjo wykańcza, dobra. Ty, kamulec, patrz jak łazisz, prawie zdeptałeś mojego kumpla. Wiem, że ma skłonności samobójcze, ale bez przesady, no. Weź wyluzuj. Ziom. Nie, ziom to do orków bym powiedział. Jest mi ziomkiem ziom. Serce Zedry, super. Odpłaciła nam za tamten rytuał. Super.
Las! Ja!
Ej, półgłówko cały czas. Ja liczę na inny krzyk. To... Ej, żarcie na trole, czy jakoś tak. Kurczę, ciągle zapominam. A jeden mi przypomniał. Uuu, pomidorowa, pycha. Pomidorówka. Z ryżem najlepsza. Już wolę z bakanem, ja wolę z ryżem. To chyba zależy. 5, żeby nie było tak, że cały czas nie zapisywałem. Dawno nie grałem i zapomniałem o ciągłym zapisie. Wyjdziemy na zewnątrz teraz, o ile się nie mylę. Tamtego załatwiłem, ale... No wiem, ta gra jest pełna niespodzianek. Oby to nie był smok, bo się zamorduje. No, dobra.
Jest tam kto?
Nie, nikogo nie ma. Kurczę. Kharjo, psujesz nam przykrywkę, wiesz o tym? Masz coś pożytecznego? Nie. Tylko gówno. To już tutaj? A, widzicie ten świecący punkcik o tutaj? Otóż to jest runa. Założę się, że on go postawił, żebyśmy na nią wpadli, ale <laughs> ja chyba go zachęcę, żeby on tam wdepnął. Dobra, tam jest dziewczynka. No, trzeba, no, za kratami to możemy zaszaleć. A to z przodu to co? To wygląda jak spętane ciało trochę.
Ej, półgłówku!
No, wdepnij na swoją pułapkę, tak!
Ej, to nie działa, to nie fair. Dobra. Może się uda jeszcze. Weźmiemy, o, to.
Tylko tyle potrafisz?
Shit. Ostro, ostro gra kolega, ostro. Ja chyba wyszedłem z sprawy, skoro dali się tak łoić. Uuu, no tak, zapomniałem. Po prostu odbiera także kondycję. Ja mam dużą kondycję.
Renegaci odbiorą to, co im się słusznie należy!
Ha! Ha! Trochę ściana zasłoniła. No. Rany. Zwolniłem nieco. Kharjo, wdeptuj na pułapkę. No, wiedziałem. Idiota, wdeptuj na pułapkę. <laughs> Haha, super. Jest dozbiór. Chodź już na mapę. Ta, zaraz pomożemy tobie. Bułka słodka. A, to tam, o tą bułkę. No to wygląda jak babka. Dajcie spokój, to wygląda jak babka. Stolik, co jest? Węgiel drzewny. Złoto. Okradniemy go trochę. Buty. No, co z tego? <gasps> Czaszka trola. No, nie mogę jej unieść. Fuj. Co tu mamy? Właśnie dlatego tu wchodziłem. Są przydatne rzeczy. Orkowy hełm, no dajcie spokój. Mam to na głowie. Mam to na głowie. Ała, ale dostałem mocno. Dlatego byłem taki wolny. Przez chwilę. Ua, ślizgacz to był. Dobrych przodkowie? Coś daje? Nie. Kolejna czaszka trola. Rany, ma kolekcję czaszek. Wow. Dziwne hobby. O, Dibella! No, już wiem chyba, dlaczego ją porwano. Wiedział o tym. A to, co było na spętane ciało? No, to była koza. Siemanko, mała. Chwilę. Tamten renegat tam leży, nie? Tak. A chwilę, nie. Podwyższę sobie level. Chcę podwyższyć level. Oczywiście jak będę miał... O, dobra. Jak będę miał 99, nie będzie 99 plus. Chociaż chyba nie będzie trzeba rezygnować. Fuck. Wyznacznik to ten guzik. Niżej? Tak, voila, haha. Jestem świetny. Hej, mała.
Jesteś z nimi? Nie rób mi krzywdy, proszę.
Tak, zabijam ich i jestem z nimi, jasne. Jestem tu, żeby zaprosić cię do świątyni w Markarcie.
A więc to prawda. Zostałam dotknięta przez bogów?
Dotknięta? Będziesz prorokiną dibelli?
Słyszałam opowieści o wspaniałościach wielkiej świątyni w Markarcie.
O tak, mam fajną złotą statuetkę.
Nie śniło mi się nawet, że będę kiedyś mogła ją zobaczyć. Jestem zaszczycona, że wezwano mnie do tej służby.
O, może.
Prowadź, proszę.
Voila. Zaprowadziłem ją teleportem. To jeszcze tego sprawdzimy. O, miał klucz, ale weźmiemy. Serce róży weźmiemy. O, sole mrozu, złoto. A gówno sobie zatrzymaj. Dobra. Dobrze, że zabiliśmy wszystkich po drodze. Żadnych smoków, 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 żadnych smoków. Miałem teraz taką niespodziankę. Żadnych smoków, żadnych smoków, żadnych, żadnych. Niech to fuck, no! Jest to wróg jakiś. Błagam. No nie, ktoś tu jest. O, dobra. Szybko, szybko. Póki nikogo nie ma, póki nikogo nie ma. Można czekać, to można teleportować się, tak? Tak, tak! Dziękuję. Olsmierowie pochodzą z Orsinium, małego górskiego złożony między Hammerfell a Skyrim. Wielokrotnie łupiono je i odbudowywano. No, dlaczego tak tacy niowkowie do nie swoich ziomków? Oj, ziom, zakrwawiłeś się, ziom. Poplamiono ci tors. Teraz chciałem powiedzieć. O, ta impreza była chyba. Rany, ile osób wyszło, widzieliście to?
Obserwuj niebo.
Ta, ładne, gwiazdy, dobra. Nie, gwiazdy są naprawdę ładne. Wow. Uuu, gwiazdy. A zorza polarna już widziałeś? Też super. A nie, mówię obserwuj niebo, żeby uważać na smoki, o to chodzi. Dobra, teraz ile nie pomylę trasy. A, trup kolejny. Nie, to ściana, ciemno się zrobiło. A, ciemność, jeszcze gorzej. Dobra. Opa. No i tu zyskamy dwie nagrody. Jedną, o której powiedzą, czyli to, no, <laughs> błogosławieństwo. Powiedz coś?
Czego ci potrzeba, przystojniaku?
No, wiesz. <laughs> A, odkryłem hełm, może dlatego pociąga i moja twarz. W ogóle jestem przystojny. Każdy tak uważa, ja uważam, że jestem przystojny i tak. A właśnie, propos... A dobra, później popatrzę na cycki tej statuetki. <laughs> No i przepraszam, o jednym tylko myślę. Hamal, gdzie jesteś, Hamal? Hamal. Nie ma jej na tronie? Hamal. A ty coś powiesz? Chwilę. Ocenia mnie? You checking me out? A ty?
Mam nadzieję, że niedługo będziemy w Markarcie.
Jesteśmy w Markarcie, wiesz?
Potrzebujesz czegoś?
Tak, łóżka. <laughs> Dobra, dość sprośnych żartów, dosyć. Przestają być śmieszne po dłuższym czasie. Hello!
Potrzebujesz czegoś?
Oto twoja prorokini.
Ty? Udało ci się ją znaleźć.
Tak. No nie, kolejna, która nie wierzy w moje umiejętności, no.
Niewiarygodne. Pozwól jej za mną iść, a zaczniemy przygotowania. Powiadomię jej rodzinę, że jest w dobrych rękach.
No.
Dziecko, naprawdę zasługujesz na błogosławieństwo Dibelli.
Dziękuję.
Padnij na twarz przed jej ołtarzem, a otrzymasz jej dar.
O, no dobra. Coś jeszcze można od niej otrzymać. Jeszcze coś, jeszcze jedna nagroda jest. Tylko najpierw, no zobaczmy ten rytuał. Ona coś powie jeszcze? Powiesz coś?
Co mogę dla ciebie zrobić?
Muszę mówić? No.
Tak?
No idź, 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 idź. Idź. No, Kharjo się zatkał. <laughs> Fajnie wyglądało. Co ty wyrabiasz, Kharjo? Wydurniasz się. Nie no, zbroja super. Są iście samurajska. Ciekawe, jak spotykamy tego w daty, to coś powie na ten temat. A gdyby tatko był, to powiedział, tak, córeczko, jesteś bezpieczna, dobra, nie patrz, może nie skarżyłaby się wtedy na te trupy. Coś jeszcze... Pewnie zasłaniałaby oczy. Coś jeszcze by powiedziała, tak, jestem dumny z siebie, bla, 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 bla i tak dalej. Gdzie ona idzie?
Tak? Tak?
Wychodzi stąd? No dobra, chwileczkę, do Hamal podejdziemy, bo jeszcze ma jedną nagrodę dla nas. Jest tu jeszcze jedna nagroda, z której chyba skorzystam. Gdzie ona jest tutaj? Hello?
Streszczaj się!
A, nie można. Dobra, to wam powiem. Nagroda jeszcze jest, że Hamal jest mistrzynią zaklinania. Tak, mistrzynia zaklinania. Czyli skoro to mistrzynia zaklinania, to będziemy mogli się u niej szkolić.
Cześć.
Cześć, tak, cześć. Idę teraz paść przed ołtarzem. Tu zyskamy błogosławieństwo teraz. Laski będą na nas lecieć. Dostaniemy jeszcze jakąś siłę.
Cześć.
Cześć, tak, zalotnie. Dobra. To niech był harem. Używamy. Napijemy się. Nie, padam na twarz, przepraszam. Ona też pada, też chce moc. No, padam na twarz. Napijemy się trochę. No, spragniony. Rana, aż mi się chce pić. I co, i tyle? Pff, jeszcze uniósł się przecież przy tym. Przy tym się uniósł. Co jest? No w każdym razie quest wykonany. Bogacić obrażeń kapłan dibelli z użyciem naszego trzeba mi było ratować ich nową prorokinię z rąk renegatów. I mi się udało. Pomodliłem się przy ołtarzu. <laughs> Pomodliłem. <laughs> Co dostajemy? Wchodzimy w aktywne moce i agent dibelli. U, jesteś agentem. Ton, ton, daran. Zadasz większe obrażenie w walce przedstawicielem przeciwnej płci. No, no, moc. A tamto zalotnie chyba... Ej, to nie fair, no. Chcę zaklinanie. No dobra. W każdym razie, póki co to na tyle. Zapraszam do następnego odcinka,
Potrzebujesz czegoś?
gdzie mam nadzieję wykorzystamy naszą nową moc. Dobra, ja idę podwyższyć sobie zaklinanie i kowalstwo i zapraszam na... Ups, przepraszam, ale usterka. I zapraszam na kolejny odcinek. Pa!
Jesteśmy bici. A gdzie są nasi wspaniali nordyccy władcy? Co robią? Normalka.
<laughs> Lol.
W Markarcie pewne obowiązki. Nie wiem, czy zdołam ci pomóc.
Będzie łup do podziału.
Wśród kapłanów Arkeja krąży powiedzenie, że lepiej mieć pustą kieszeń niż pełny grób.
Mogę zapłacić, będzie łup do podziału, a on woli mieć pustą kieszeń, a jak zapłacę, to pójdzie, patrzcie.
To porządna sumka.
Logika. Wydaje się logiczne.
Chyba.